Zapisałem Cię na rękach swoich.
Dziś chcę zatrzymać się nad Twoimi, Jezu, rękoma. Czytając dzienniczek, wyobrażam sobie, jak przytulasz Faustynę do swego serca. Chcesz też przytulić ludzkość do swego miłosiernego serca. Co więcej, to właśnie mnie zapisałeś na swoich rękach. Gdy patrzę na Ciebie, to widzę Twoją rękę, która błogosławi. W dzienniczku czytam:
Ujrzałam Pana Jezusa. Jedna ręka wzniesiona do błogosławieństwa, a druga dotykała szaty na piersiach. I wzniósł rękę i błogosławił. Widziałam Jezusa tak jak zwykle, który błogosławił nam.
Cieszę się, że mi błogosławisz. Dziękuję Ci za Twoje ręce, które chcą dla mnie dobra. Są to ręce Boga, które czuwają nad moim życiem. Jezus powiedział:
Sprawy te w ręku moim są. Wszystko jest w ręku moim. Dusze wybrane są w moim ręku światłami.
Ręce Boga są wypełnione łaskami, którymi chce nas obdarzać, szczególnie w czasie Komunii Świętej.
Kiedy przychodzę w Komunii Świętej, mam ręce pełne łask wszelkich.
Takie są Twoje, Jezu, miłosierne ręce. Siostra Faustyna uczyła się od Ciebie takiej postawy. W dzienniczku patrzymy na jej miłosierne ręce.
Jedna znajoma przyniosła swoje dziecko, chore na oczy, które miało zaszłe ropą, i mówi: siostro, weź je na chwilę na ręce. Natura czuła wstręt, ale nie zważając na nic, wzięłam na ręce. Jechała ze mną pewna osoba, która wiozła dziecko do chrztu. Aby ona mogła wysiąść, położyła mi dziecię na rękach. Kiedy wzięłam dziecię na ręce, w gorącej modlitwie ofiarowałam je Bogu, aby kiedyś przyniosło Panu szczególną chwałę.
Jej ręce były pracowite. Swoją drobną pracę łączyła z ofiarą za duszę.
Wzięłam się do roboty szydełkiem. Rzekłam do Pana: O Trójco Przenajświętsza, mieszkająca w sercu moim, proszę Cię, daj łaskę nawrócenia tylu duszom, ile dziś ściegów zrobię tym szydełkiem.
Ale także swoją ręką pisała dzienniczek, pełniąc w ten sposób wolę Bożą.
W tej chwili, kiedy wzięłam pióro do ręki, króciutko modliłam się do Ducha Świętego i rzekłam: Jezu, pobłogosław to pióro, aby to wszystko, co mi pisać każesz, było na chwałę Bożą.
A jakie są moje ręce? Do czego najczęściej służą mi ręce? Czy częściej służą mi ku chwale Boga, czy ku chwale własnej? Jak często zatrzymuję się nad prawdą, że Bóg chce mi udzielać swojego błogosławieństwa? Czy czynię dobro moimi rękoma? Proszę Cię, Jezu, aby moje ręce były dobre.
Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne i pełne dobrych uczynków, bym tylko umiała czynić dobrze bliźniemu, na siebie przyjmować cięższe, mozolniejsze prace.